Religie zazwyczaj kojarzą nam się z czymś czystym, pięknym i mistycznym. Tymczasem nie ma na ziemi religii, która nie miałaby na koncie także swoich mroczniejszych zdarzeń i aspektów. W dzisiejszym filmie przybliżymy Wam te najbardziej szokujące fragmenty ze świętej księgi islamu Koranu, która ma zawierać słowa od Boga islamu Allaha, które zostały przekazane przez Archanioła. Część cytatów można wyjaśnić w bardziej pozytywny sposób, niż niektórzy pewnie by chcieli. Część jednak może być trudna dla wielu do utożsamienia się z nią w jakiś sposób. Pamiętajcie, że film nie promuje ani nie atakuje islamu w żaden sposób. Służy celom informacyjnym. Niech wierzący nie biorą sobie za przyjaciół niewiernych z pominięciem wiernych, a kto tak uczyni, ten nie ma nic wspólnego z Bogiem, chyba że obawiacie się z ich strony jakiegoś niebezpieczeństwa. Co oznacza ten cytat? Niektórzy sądzą, że cytat ten całkowicie zabrania przyjaźni muzułmanów z ludźmi wyznającymi inną religię. Większość muzułmanów jednak zwraca uwagę, że Koran wcale nie nakazuje, by nie mieć przyjaciół wyznających inną wiarę, ale by w wyborze przyjaciół nie odrzucać na wejściu wszystkich osób wyznających islam. Sporo też mówi inny cytat. Bóg nie zabrania wam, abyście byli dobrzy i sprawiedliwi względem tych, którzy was nie zwalczali z powodu religii, ani nie wypędzali was z waszych domostw. Zaprawdę Bóg miłuje ludzi sprawiedliwych. Bóg zabrania wam tylko, abyście sobie brali za przyjaciół tych, którzy was zwalczali z powodu religii i którzy was wypędzali z waszych domostw i którzy pomagali przy wypędzaniu was. Ci, którzy ich biorą za przyjaciół, są ludźmi niesprawiedliwymi. Wasze kobiety są dla was polem uprawnym. Przychodźcie więc na wasze pole jak chcecie i czyńcie pierwej coś dobrego dla samych siebie. Mężczyźni mają nad kobietami wyższość. Niektóre osoby twierdzą, iż cytaty te jeszcze raz pokazują stosunek mężczyzn muzułmańskich do kobiet, czyli to, iż kobieta jest tylko przedmiotem, który ma wyłącznie dawać przyjemność swojemu mężowi. Warto jednak spojrzeć na Koran całościowo i na inne cytaty dotyczące kobiet.
Obiecał Bóg wierzącym mężczyznom i kobietom ogrody raju, gdzie w dole płyną strumyki. Oni tam będą przebywać na wieki i mieszkania przyjemne w ogrodach Edenu. I poleciliśmy człowiekowi dobroć względem jego rodziców. Matka nosiła go w trudzie. A jeśli ktoś z was wyrzeknie się swej religii i umrze jako niewierny, to dla takich daremne są ich uczynki na tym świecie i w życiu ostatecznym. Tacy będą mieszkańcami ognia. Oni tam będą przebywać na wieki. Ten cytat przeraża wiele osób, które twierdzą, że Bóg muzułmanów jest straszny i po prostu zły. I faktycznie, jeśli w jakiejś religii za to, że postanowimy na przykład zmienić wiarę, czeka nas taka kara, to nie jest to zbyt miłosierne. Ale jest i taki cytat, o którym nie każdy wie. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne. Kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży nad nim wisi. Ten cytat pochodzi z Biblii, z Nowego Testamentu. Mężczyźni stoją nad kobietami ze względu na to, że Bóg dał wyższość jednym nad drugimi i ze względu na to, że to oni rozdają ze swojego majątku. Przeto cnotliwe kobiety są pokorne i zachowują w skrytości to, co zachował Bóg. I napominajcie te, których nieposłuszeństwa się boicie, pozostawiajcie je w łożach i uderzajcie je. A jeśli są wam posłuszne, to starajcie się nie stosować do nich przymusu. Zaprawdę Bóg jest wzniosły, wielki. Ten cytat spotkał się z masą kontrowersji. Względem jednych jest to oczywiste ukazanie tego, że kobiety w islamie można traktować bez szacunku, tak jak nie powinno się nikogo traktować. Wiele osób jednak, które wyznaje islam, twierdzi, że te słowa są bardzo ograniczone. Po pierwsze, należy wiedzieć, że takie zachowanie jest dozwolone, ale musi być bardzo rzadkie i jeśli już się zdarzy, to muszą być na to naprawdę mocne argumenty, jak to, że żona ze swojej świadomej chęci czynienia zła robi negatywne rzeczy. Poza tym muzułmanie zwracają uwagę, że kary fizyczne mogą mieć różne stopnie i we fragmencie tym, jeśli przetłumaczy się słowo z niego, idribuhunna, chodzi o coś nieokrutnego, niebolesnego, czyli ta kara fizyczna ma być czymś delikatnym, by tylko zwrócić uwagę żony, że źle czyni. Oczywiście to i tak nie zmienia faktu, że jest to przemoc. Zwalczajcie na drodze Boga tych, którzy was zwalczają, lecz nie bądźcie najeźdźcami. Zaprawdę Bóg nie miłuje najeźdźców. Odbierzcie im życie, gdziekolwiek ich spotkacie, i wypędzajcie ich, skąd oni was wypędzili. Prześladowanie jest gorsze niż odejście z tego świata.
I nie zwalczajcie ich przy świętym meczecie, dopóki oni nie będą was zwalczać. Gdziekolwiek oni będą walczyć przeciwko wam, niszczcie ich. Taka jest odpłata niewiernym. A jeśli oni się powstrzymają, zaprawdę Bóg jest przebaczający, litościwy. I zwalczajcie ich, aż ustanie prześladowanie i religia będzie należeć do Boga. A jeśli oni się powstrzymają, to wyrzeknijcie się wrogości, oprócz wrogości przeciw niesprawiedliwym. Ten cytat cieszy się wieloma kontrowersjami w internecie. Muzułmanie jednak, nie mówię tu oczywiście o skrajnych wyznawcach, tłumaczą, iż fragment ten wcale nie nakazuje odbierać życia komu tylko zechcą sobie wyznawcy Mahometa, ale nakazuje, by tylko tych, którzy atakują ich samych, zniszczyć. Czyli na zasadzie broń się, ale tylko jeśli ktoś próbuje zrobić ci krzywdę. Niech wierzący nie biorą sobie za przyjaciół niewiernych z pominięciem wiernych, a kto tak uczyni, ten nie ma nic wspólnego z Bogiem, chyba że obawiacie się z ich strony jakiegoś niebezpieczeństwa. Co oznacza ten cytat? Niektórzy sądzą, że cytat ten całkowicie zabrania przyjaźni muzułmanów z ludźmi wyznającymi inną religię. Większość muzułmanów jednak zwraca uwagę, że Koran wcale nie nakazuje, by nie mieć przyjaciół wyznających inną wiarę, ale by w wyborze przyjaciół nie odrzucać na wejściu wszystkich osób wyznających islam. Sporo też mówi inny cytat. Bóg nie zabrania wam, abyście byli dobrzy i sprawiedliwi względem tych, którzy was nie zwalczali z powodu religii, ani nie wypędzali was z waszych domostw. Zaprawdę Bóg miłuje ludzi sprawiedliwych. Bóg zabrania wam tylko, abyście sobie brali za przyjaciół tych, którzy was zwalczali z powodu religii i którzy was wypędzali z waszych domostw i którzy pomagali przy wypędzaniu was. Ci, którzy ich biorą za przyjaciół, są ludźmi niesprawiedliwymi. Trzy cuda w hinduizmie, które udało się nagrać. Link do filmiku na ten temat w opisie.